Planeta Arewonia od 7 lat przypominała martwy świat. Każda dolina była pełna wypalonych kości, a każda góra przyjęła barwę rdzy i popiołu. Niebo, kiedyś przejrzyste i błękitne, teraz spowijał nieustanny dym, w którym nawet promienie gwiazd wydawały się zrezygnowane. W ruinach stolicy, pod tonami betonu i stalowych wraków, znajdował się ostatni czynny bunkier Sojuszu Wireńskiego. Tam właśnie, otoczona zimnem, kurzem i ciszą, żyła kapitan Lidia Sarnowa. Jej oczy były czerwone od bezsenności, ale jej postawa pozostała wyprostowana. Na stole leżał zniszczony hełm jednego z jej ludzi. Miała tylko 7 nazwisk, które jeszcze potrafiła sobie przypomnieć. 7 twarzy. Reszta zniknęła, rozsypała się w chaosie, hałasie, ognistych językach wybuchów i metalicznym syczeniu laserów krateli. Zegar awaryjny odmierzał kolejne minuty milczenia. Systemy komunikacyjne, które wcześniej dały nadzieję na kontakt z orbitą, teraz wysyłały jedynie martwe echo. Lidia przez wiele dni nie odzywała się do nikogo. Wciąż trzymała się jednej myśli, że jeśli ktoś jeszcze żyje, to nie może przestać czekać. Nawet jeśli zostało jej tylko jedno serce do bicia i jeden głos do wysłania sygnału. Woda skończyła się 3 dni wcześniej. Jedzenie tydzień przed tym. Przeżyła, bo znała, jak przetrwać. Była szkolona, żeby znosić więcej niż inni, ale nawet ona nie wiedziała, jak długo jeszcze wytrzyma samotność. Każdy szelest metalu wywoływał u niej napięcie. Każdy cichy zgrzyt wentylatora stawał się złudzeniem kroków. Oczy zaczęły ją zdradzać. Ale tej nocy nie była to halucynacja. Najpierw pojawił się dźwięk, którego nie znała. Rytmiczne, ciche stąpanie, zupełnie inne od ciężkich maszyn krateli czy metalicznych egzoszkieletów. To były kroki człowieka. Zamarła. Sięgnęła po broń, której bateria była niemal martwa, ale ręka jej się nie zawahała. Wpatrzona w drzwi, starała się nie mrugać. Kroki zbliżały się. Wtedy rozległo się pojedyncze pukanie. Nie wtargnięcie, nie detonacja. Pukanie. Jakby ktoś prosił o pozwolenie, by wejść. Drzwi przesunęły się z lekkim świstem. Stał w nich mężczyzna w zabrudzonym mundurze, na którym widniało coś, czego Lidia nie widziała od lat: naszywka ziemi. Flaga, która w jej wspomnieniach istniała tylko jako mit. Nikt z ziemi nie przyszedł. Nikt nie miał przyjść. A jednak stał tu. Był wysoki, miał spokojne, skupione spojrzenie. Jego skóra była zniszczona od słońca, broda kilkudniowa, ale poruszał się z precyzją kogoś, kto nie miał wątpliwości, gdzie i po co jest. Jesteś Lidia? Zapytał, głosem cichym, lecz pewnym. Nie odpowiedziała od razu. Patrzyła na niego, nie wiedząc, czy ma strzelić, krzyczeć, czy płakać. Nazywam się Daniel Wysocki. Przysłano mnie, żeby to zakończyć. Te słowa nie miały prawa paść. Wojna nie mogła się skończyć.
Wojna była rzeczywistością. Jedyną. Ale on już szedł dalej w głąb bunkra, jakby znał drogę, jakby dokładnie wiedział, gdzie się znajdują terminale, zasilanie awaryjne i centrum danych. Lidia patrzyła za nim, próbując znaleźć sens w tym, co się właśnie wydarzało. Niebo nad Arewonią wciąż było ciemne, ale coś się zmieniło. Śmierć przestała być jedynym gościem w tych ruinach. Ktoś przyszedł. I niósł ze sobą coś groźniejszego od każdej broni Krateli. Niósł nadzieję. W ciemnościach bunkra słabe światło generatora awaryjnego migotało z rytmem zużytego rdzenia. Lidia siedziała w kącie, patrząc, jak Daniel rozkłada swój czarny plecak na zimnym stole. Każdy jego ruch był metodyczny, cichy, jakby robił to tysiące razy wcześniej. Wyciągał elementy, których Lidia nie potrafiła rozpoznać: cienkie płytki, przezroczyste złącza, druciki splecione w węzły przypominające krystaliczne sieci. Wszystko wyglądało zbyt delikatnie, by przetrwać w wojnie, która zmieniła ludzi w ruinę. Daniel nie pytał o pozwolenie. Usiadł przy terminalu i zaczął pracować. Jego palce poruszały się szybko, bez wahania. Płytka, którą wpiął w uszkodzony rdzeń systemu, nie należała do żadnej znanej Lidii technologii. Nawet najbardziej zaawansowane konstrukty sojuszu potrzebowały godzin, by uruchomić choćby podstawową analizę pola walki. Tymczasem Daniel po zaledwie 7 minutach otworzył holograficzną mapę całej Arewonii. Punkty światła rozbłysły w powietrzu, czerwone oznaczały Krateli, zielone to, co zostało z jednostek sojuszu. Ale było coś jeszcze. Żółte węzły rozproszone daleko poza polem działań. Ukryte stacje, niewykryte łańcuchy zasilania. Daniel znał ich pozycje, zanim zdążyły się ujawnić. Skąd masz te dane? Spytała Lidia, w końcu nie wytrzymując. Ostatnie 8 miesięcy analizowałem transmisję Krateli. Mają algorytmy oparte na wzorcach symetrii biologicznej. Nie przewidzieli, że ludzie myślą chaotycznie. To znaczy, że ich największą siłą było zrozumienie wszystkiego poza nami. Daniel przeciągnął palcem przez mapę. Wszystkie punkty zaczęły poruszać się jednocześnie. Przewijał symulacje z ostatnich 6 lat w przyspieszonym tempie, wyciągając trajektorię ruchu, linie zaopatrzenia, wzorce odwrotów. Gdy zakończył, system stworzył nowe projekcje przyszłe ruchy Krateli. Z dokładnością co do metra. Możesz przewidzieć ich kolejne uderzenie? Zapytała cicho Lidia. Mogę zrobić więcej. Mogę ich wyłączyć. Muszę tylko dostać się do jednego węzła nadrzędnego. Spojrzała na niego uważnie. Ten człowiek pojawił się dosłownie znikąd, zbudował obraz wojny w mniej niż godzinę i właśnie powiedział, że może zakończyć ją sam. W innej chwili nazwałaby to szaleństwem. Ale teraz nie była pewna, czy szalony nie był cały świat, a on jedynym zdrowym umysłem. Dlaczego ty? Zapytała, nie odrywając wzroku od jego twarzy.
Daniel zamilkł. Dopiero po chwili, bez patrzenia na nią, odpowiedział. Bo ja byłem ich pierwszym celem. Ale nie zdążyli. Cisza, która nastała po tych słowach, była cięższa niż huk bomb, które przez lata rozdzierały niebo. Lidia poczuła, że coś w nim pękło dawno temu. Coś, co on nauczył się nosić jak zbroję. Ale teraz zobaczyła przez szczelinę, że ta zbroja nie chroniła go przed wszystkim. Daniel zakończył analizę dokładnie w 47 minut od wpięcia urządzenia. System zasygnalizował gotowość do transmisji nie do sojuszniczych sił, których już nie było, lecz do serca kratelańskiej sieci. Jutro rano musimy wyjść, powiedział spokojnie. Ten bunkier nie wytrzyma, jeśli nas namierzą. A jeśli wyślesz sygnał teraz? Zapytała. Jeszcze nie czas. Muszą nas zobaczyć. Muszą wiedzieć, że to człowiek stanął naprzeciw ich bogom. Lidia podeszła do stołu i spojrzała na migające punkty na mapie. Po raz pierwszy od bardzo dawna poczuła, że nie jest już tylko obserwatorem końca. Że może być świadkiem początku. W rogu terminala wyświetliło się słowo aktywne. Oni byli gotowi. I wiedziała, że świat już nie wróci do tego, czym był. Ale może, jeśli Daniel miał rację, narodzi się nowy. Świat poza bunkrem był martwy, lecz wewnątrz ścian z betonu i metalu coś się budziło. Przez ostatnie dni Lidia i Daniel dzielili przestrzeń, jakby była ostatnim miejscem na świecie zdolnym pomdrugeścić ludzi. Nie było między nimi słów o tym, co będzie jutro. Zamiast tego były gesty. Milczenie. Wzrok utkwiony w tych samych ekranach, dłonie zbyt blisko siebie przy panelu kontroli, oddechy zsynchronizowane z narastającym napięciem. Zaczęło się niewinnie. Daniel przyniósł jej kubek z odfiltrowaną wodą, jeszcze ciepłą od procesora. Nie powiedział nic, tylko podał, a ona, zaskoczona, nie odsunęła się, choć jeszcze dzień wcześniej nie pozwalała nikomu zbliżać się na więcej niż 3 kroki. Dziękuję, powiedziała, jakby pierwszy raz od lat przypomniała sobie brzmienie tego słowa. Potem siedzieli przy prowizorycznym ognisku zrobionym z resztek izolacji termicznej i przetopionych przewodów. Światło rzucało cienie na ściany, a cienie mówiły więcej niż rozmowy. Lidia nie patrzyła na Daniela bezpośrednio. Jej oczy co chwilę uciekały, ale w końcu zapytała. Dlaczego nie boisz się spać tutaj, przy mnie? Daniel nie odpowiedział od razu. Odchylił głowę, przymknął powieki i powiedział. Bo jeśli cię się bać, to znaczy, że nie mam już w co wierzyć. Lidia milczała. Ciepło ognia było złudne, ale w tamtym momencie rozgrzało coś głębiej niż tylko ciało. W spojrzeniu Daniela nie było oceny. Nie było też litości. Była akceptacja. Taka, której nie doznała od śmierci swoich ludzi. Następnej nocy nie spała.
Obserwowała, jak Daniel śni, lekko drżąc, jakby nawet we śnie walczył z czymś, czego nikt poza nim nie mógł pojąć. Wtedy zobaczyła jego bliznę, cienką linię biegnącą od obojczyka aż pod obojętnie zsuniętym rękawem. Dotknęła jej opuszkami palców. Daniel nie obudził się, ale jego dłoń odruchowo chwyciła jej nadgarstek. Nie wstydź się swoich ran, powiedział cicho, nie otwierając oczu. Nosimy je jak dowody, że istnieliśmy, nawet kiedy wszystko wokół przestawało istnieć. Lidia wstała powoli, czując, jak jej serce bije zbyt mocno. Nie wiedziała, czy to przez dotyk, słowa, czy przez to, że przestawała czuć się martwa. W kącie bunkra oparła się o zimną ścianę i zamknęła oczy. Przez sekundę poczuła zapach, który znała tylko z przeszłości, zapach bezpieczeństwa. Rankiem Daniel stał przy wyświetlaczu. Jego oczy były skupione, a dłoń poruszała się po mapie z taką precyzją, że wyglądał jak malarz nakładający ostatnie pociągnięcia na obraz. Węzeł znajduje się pod stacją Archus 3, powiedział. Zniszczyli ją 5 lat temu, ale rdzeń dowodzenia został nietknięty. Ukryli go pod iluzją ruin. Lidia podeszła bliżej. Nie mamy żadnych zasobów, by tam dotrzeć. Brakuje nam środków, sprzętu, ludzi. Daniel odwrócił się do niej. Ale mamy siebie. W tych dwóch słowach zawarł wszystko, co przez te dni między nimi narastało. Wspólna samotność, zaufanie zbudowane nie na słowach, lecz na obecności, na tym, że mimo wszystkiego wciąż żyli. Lidia po raz pierwszy od lat skinęła głową, nie jako oficer, lecz jako kobieta, która uwierzyła, że można jeszcze walczyć, jeśli ktoś obok ciebie nie odwraca wzroku od twoich blizn. Wieczorem usiedli przy ogniu po raz kolejny. Tym razem nie z potrzeby ciepła, ale z potrzeby bliskości. Lidia opowiedziała o swojej siostrze, której głosu nie słyszała od początku wojny. Daniel o bracie, którego imienia nie potrafił już wypowiedzieć, nie dlatego, że zapomniał, ale dlatego, że każde wspomnienie bolało zbyt mocno. Nie mówili o miłości. Nie musieli. W milczeniu, w dotyku ramienia, w drżeniu dłoni przekazali więcej niż jakiekolwiek wyznanie. I w tej ciszy rodziło się coś kruchego, coś, co nie powinno mieć prawa bytu w miejscu zniszczonym przez czas, ogień i śmierć. A jednak żyło. Następnego dnia powietrze nad Arewonią było dziwnie nieruchome. Niebo wyglądało jak zatopione szkło, matowe, bez barw, bez ruchu, jakby planeta wstrzymała oddech. Lidia i Daniel stali przy zewnętrznym śluzie bunkra, ubrani w wytarte, lecz funkcjonalne kombinezony filtracyjne. Ich oczy nie były już puste. Zastąpiło je coś nieuchwytnego, skupienie pomdrugeszane z niepokojem, którego nie dało się wypowiedzieć na głos. Daniel trzymał w dłoni czarne urządzenie, to samo, które kilka dni wcześniej ożywiło martwe terminale i odsłoniło prawdę o kratelach. Teraz było ono aktywne.
Gotowe wysłać sygnał, który miał przełamać niemożliwe. Ale nie tutaj. Nie pod ziemią. Potrzebowało widowni. I przeciwnika, który zrozumie, że to człowiek właśnie odwrócił równowagę wojny. Ich marsz w kierunku stacji Archus 3 trwał 7 godzin. Teren był zdradliwy, zapadnięte kratery, napromieniowane pola, gęste chmury toksycznych wyziewów. Raz, gdy przeszli przez dolinę, minęli zamarzniętego mechszpiega Krateli, jego oczy wciąż świeciły słabym błękitem, jakby coś w nim jeszcze patrzyło. Daniel nie zatrzymał się ani na chwilę. Lidia wiedziała, że jeśli się zawahają, wszystko się rozsypie. Stacja Archus 3 wznosiła się nad rozpadliną. Z zewnątrz wyglądała jak stos złomu, zardzewiałe szkielety konstrukcji, pozrywane przewody, rozbite szyby. Ale Daniel podszedł do jednej z kolumn i wyjął z kieszeni cienki pręt. Wsunął go w niewidoczny otwór. Po chwili ziemia pod nimi zadrżała. Otworzyła się cicha platforma transportowa, pokryta kurzem i krwią. W środku było chłodno, ale sucho. Pomieszczenie kontrolne nosiło ślady walki, ślady pocisków, wypalone ściany, zapadnięty sufit. Ale rdzeń danych pozostał nietknięty. Daniel podłączył urządzenie i usiadł przed głównym terminalem. Nadamy sygnał na otwartym paśmie, powiedział spokojnie. Oni tego słuchają. Zawsze słuchają. Lidia obserwowała go z dystansu. Każdy jego ruch wydawał się prosty, ale nosił ciężar decyzji, które zmieniają bieg historii. Kiedy system zasygnalizował gotowość, Daniel przycisnął przycisk aktywacji. Jego głos rozbrzmiał w eterze, jednocześnie w tysiącach jednostek krateli na całej planecie. Tu człowiek. Nazywam się Daniel Wysocki. Posiadam wasz kod nadrzędny. Mam dostęp do systemu dowodzenia. Jeśli nie zatrzymacie swoich jednostek w ciągu 5 minut, przejmę kontrolę i odłączę je. Zostaniecie całkowicie wyciszeni. Przez chwilę nie działo się nic. Potem powietrze rozdarł huk. Z zewnątrz dobiegły odgłosy eksplozji, seria ostrzałów i aktywacja dział plazmowych. Kratelowie odpowiedzieli. Nie słowami. Odpowiedzieli ogniem. Ziemia zadrżała. Ściany stacji zatrzeszczały. Dwa pociski uderzyły w górną konstrukcję, wyrywając kawał stropu. Kurz spadł na nich jak burza. Lidia rzuciła się do Daniela. Musimy się ewakuować. On jednak nie drgnął. Siedział wciąż przy konsoli, jego ręce były zaciśnięte na panelach kontroli, oczy zamknięte. W jego skroniach pulsowały żyły, a z nosa ciekła krew. Podłączył swój umysł do systemu. Przejąłem ich sieć, wyszeptał przez zaciśnięte zęby. Używam mojego mózgu jako węzła transferowego. To cię zabije, powiedziała z przerażeniem Lidia, klękając przy nim. Wiem, odpowiedział. Ale to ich jedyne okno.
Jeśli teraz się cofnę, znikniemy wszyscy. Jego ciało zaczęło drżeć. Ekrany wokół nich pulsowały światłem, a sygnały zakłócające rozchodziły się w rytmie jego bicia serca. Lidia przycisnęła jego głowę do swojej piersi, próbując uspokoić oddech Daniela, choć wiedziała, że niewiele może zrobić. Minuty trwały wieczność. A potem, nagle, cisza. Wszystkie systemy Krateli przestały działać jednocześnie. Na całej planecie. Powietrze stało się martwe. Nie było już wystrzałów. Nie było sygnałów. Nie było niczego. Daniel opadł bezwładnie w jej ramiona, a Lidia nie wiedziała, czy jeszcze żyje. Ale wtedy uniósł powieki. Powoli. Z trudem. Gotowe, wyszeptał. Już po wszystkim. Lidia położyła go ostrożnie na ziemi. Spojrzała na otaczające ich ekrany. Były ciemne. Wojna dobiegła końca. W 5 godzin od chwili, gdy człowiek po raz pierwszy przemówił do maszyn. A teraz, w ciszy, która nastała po końcu, pozostało tylko jedno pytanie. Co będzie dalej? Nad ruinami Archus 3 niebo pozostawało niepokojąco jasne. Nie była to jasność słońca, lecz puste światło bez koloru, bez cienia, jakby sama planeta próbowała pojąć, co właśnie się wydarzyło. Dookoła stacji panowała cisza tak głęboka, że każdy ruch ubrania, każdy krok odbijał się jak uderzenie w pustą skrzynię. Lidia trwała przy Danielu, który leżał na zimnej posadzce rdzenia kontroli. Jego twarz była biała jak popiół, a skronie wilgotne od potu. Oddychał nierówno, płytko, lecz żył. Palce zaciskały się raz po raz, jakby walczył z czymś, czego nie dało się zobaczyć. Każda minuta dłużej wyglądała jak walka o prawo do istnienia. W końcu jego oczy drgnęły. Otworzył je powoli. Spojrzał na sufit, a potem przeniósł wzrok na nią. Nie musiał pytać, czy się udało. Czuł to. Czujesz to? Zapytał słabo. Lidia nie odpowiedziała słowami. Pomogła mu usiąść, opierając go o ścianę. Spoza ruin nie dobiegały już żadne sygnały z systemów Krateli. Nie było też ostrzału. Wszystkie ich jednostki zmechanizowane, hybrydowe, syntetyczne zamilkły jednocześnie. To nie była porażka militarna. To była apokalipsa dla technologicznej religii Krateli. Ich sieć, ich mózg zbiorowy został przerwany ręką człowieka. W ciągu następnych godzin niebo zaczęło się oczyszczać. Pierwsze promienie naturalnego światła przedarły się przez wieczne chmury. Dla Arewonii był to widok zapomniany.
Niektóre z ptaków, ukryte przez lata, odważyły się wylecieć ze swoich nor, jakby instynktownie wyczuły, że coś się skończyło. Lidia i Daniel opuścili stację przed zachodem. Poruszali się powoli, ostrożnie, wspierając się nawzajem. Daniel nie był już tym samym człowiekiem. Jego ruchy były cięższe, jakby energia, którą wypalił, nie chciała już wrócić. Ale jego oczy pozostały czyste. W nich wciąż tliła się świadomość, że to, co zrobił, nie zostanie cofnięte. Na horyzoncie, w kierunku starego miasta Ederis, pojawiły się pierwsze sylwetki. Ludzie. Ocalali. Kiedyś ukryci, zepchnięci do kanałów, do jaskiń, do nor pod powierzchnią. Teraz wychodzili powoli, niepewni, czy to, co widzą, nie jest pułapką. Lidia podniosła rękę. Jeden z mężczyzn, brodaty, z twarzą pobrudzoną kurzem i sadzą, podszedł bliżej. Kapitan Sarnowa. Zapytał z niedowierzaniem. Skinęła głową. Jesteście bezpieczni. Kratelowie już nie wrócą. Zapanowała cisza. Krótka, napięta. A potem ktoś krzyknął. Radość. Niedowierzanie. Złamało się coś, co było zamrożone w ludziach przez lata. Zaczęli płakać, śmiać się, upadać na kolana. Daniel patrzył na to wszystko z boku, zbyt słaby, by wstać, ale wystarczająco obecny, by rozumieć, że patrzy na nowy świat, który pomógł stworzyć. Lidia uklękła przy nim, objęła jego kark i przyciągnęła głowę do swojego ramienia. Zrobiłeś to, co miało zrobić tysiące. A zrobiłeś to sam. Nie sam, szepnął. Byłaś ze mną. Z dołu doliny zaczęły napływać kolejne grupy ocalałych. Dzieci niosły flagi zrobione z resztek tkanin, ktoś wyjął stary transmytę i nadał pierwszy wolny sygnał od 7 lat. Zarejestrowano go w centrum komunikacyjnym na orbicie jednej z odległych kolonii ludzkich. Sygnał był prosty. Dwa słowa. Dwie sylaby. Ziemia żyje. A świat to usłyszał. Arewonia nie budziła się gwałtownie. To nie był wybuch radości, lecz ciche, ostrożne tchnienie nowego życia. Przez pierwsze dni po wyłączeniu systemów krateli zapanował spokój, który dla wielu był trudniejszy do zniesienia niż wojna. Cisza po hałasie przypominała zbyt wyraźnie wszystko to, co zostało utracone. Ale jednocześnie pozwalała po raz pierwszy od lat spojrzeć przed siebie bez strachu. Lidia stała na murze starego punktu obserwacyjnego, z którego roztaczał się widok na dolinę. Niegdyś krwawą linię frontu, dziś porośniętą już pierwszymi kępkami zieleni. Roślinność zaczęła wracać szybciej, niż przewidywali naukowcy. Natura tylko czekała, by odzyskać swoje miejsce. Ptaki znów pojawiły się na niebie. Ciche, spokojne, jakby sprawdzały, czy nie jest to tylko chwilowa ulga. Za jej plecami tętnił obóz. Ludzie budowali, naprawiali, kopali, układali fundamenty pod coś nowego.
Mężczyźni i kobiety, dzieci i starcy, wszyscy ci, którzy przeżyli, teraz wchodzili w rolę twórców. Nie było już żołnierzy. Byli tylko ci, którzy chcieli zacząć jeszcze raz. Daniel powoli wracał do sił. Z początku z trudem mówił, potem wstawał o łasce, a teraz już poruszał się samodzielnie. Jego ciało nie było takie jak wcześniej, ale umysł pozostał ostry. Codziennie o poranku siadał z zespołem inżynierów i przekazywał im technologię, którą przywiózł z Ziemi. Wiedział, że nie może jej zatrzymać dla siebie. Ludzkość miała z niej skorzystać nie do prowadzenia wojen, lecz do leczenia, odbudowy, łączenia planet i cywilizacji. Któregoś wieczoru usiadł z Lidią przy ognisku, takim samym jak to, które rozpalili razem w bunkrze. Pamiętasz, jak mówiłem, że to się skończy? Zapytał, patrząc na płomienie. Pamiętam, że ci nie uwierzyłam, odpowiedziała z lekkim uśmiechem. Teraz wierzyłabyś. Teraz wierzę w nas, powiedziała spokojnie. Zamilkli. Ale cisza między nimi nie była już pełna niepewności. Była spokojna. Naturalna. Jakby zrodzona z wzajemnego zrozumienia, które nie potrzebowało wyjaśnień. Następnego dnia nad obozem uniósł się pierwszy balon zwiadowczy wykonany przez dzieci z materiałów znalezionych w ruinach. Unosił się wyżej, niż przewidywano, a na jego powierzchni ktoś namalował prostym pędzlem jedno słowo – nadzieja. Tego samego dnia z orbity nadeszła odpowiedź. Floty ratunkowe, humanitarne i naukowe ruszyły z najdalszych kolonii. Gdy sygnał dotarł do Ziemi, reakcja była natychmiastowa. Arewonia została uznana za pierwszy symbol nowego ładu. Planeta nie miała już być frontem, lecz mostem. Kilka tygodni później Daniel i Lidia uczestniczyli w pierwszej uroczystości od zakończenia wojny. Na placu pośrodku odbudowanego Ederis zebrały się setki ludzi. Wspólnota. Nie jednostki. Nikt nie klaskał z przymusu, nikt nie salutował z obowiązku. Przemowy były krótkie, prawdziwe, pełne emocji. Gdy Lidia podeszła do mikrofonu, przez chwilę nie mogła mówić. Ale gdy już zaczęła, jej głos był spokojny, czysty, niosący się daleko. To nie ja wygrałam tę wojnę. I nie Daniel. Zrobiliśmy to wszyscy, powiedziała. Każdy, kto odmówił poddania się. Każdy, kto wierzył, że dzień taki jak ten może nadejść. A teraz mamy przyszłość. I musimy jej strzec. Tego wieczoru, gdy słońce zachodziło nad spokojną doliną, Daniel trzymał ją za rękę. Nie było już potrzeby uciekać, walczyć, ukrywać. Ich oczy spotkały się. Nie mówili nic. Ale wiedzieli, że to, co się narodziło między nimi w zgliszczach, nie zniknie z nadejściem pokoju. Świt, który w końcu nadszedł, był inny niż wszystkie przed nim. Był ich.